Witam Was, jestem ProGamer i dzisiaj zagramy sobie na kaspijskiej granicy. To będzie poradnik klasy wsparcia. No i w naszym poradniku będziemy gadać, jak używać wybranej klasy i co najlepiej robić. Dobra. Oj, przepraszam. Dobra, no to tak. Mamy tutaj M249. O ile dobrze pamiętam. Pistolecik, C4, amunicja jak zawsze. W tej broni nic nie mam odblokowane, ale chyba dwójnóg jest. Jest dwójnóg. Bo ja gram MP7. Ale zademonstruję, jak grać ogólnie. <clears throat> Tutaj chwilę. Krótki pilotaż. Tutaj leci właśnie nasz przyjaciel. O, i rozwalił mi go. Dobra, tu mamy czołga. O, pięknie. Dobra. Tutaj się nasza kariera kończy. No, to tak. Nie widzę tutaj nikogo na razie. Widzę, że tutaj czołg strzela. Zależy właśnie jeszcze, jak strzelacie. Można... No to chyba każdy wie, że dzięki dwójnogowi można strzelać swobodniej. Nie lata tak. Ale to nie ma czasu na przykład jak wróg ci wybiegnie przed celownikiem, żeby się położyć, rozstawić.
To jest oczywiście wasz wybór i na przykład jeśli lubicie, jeśli jesteście kamperami, to warto się rozstawić na punkcie i tylko czekać. Chyba że wolicie atak, że tak, no atak powiem, że tak atak, to praktycznie dwójnóg w klasie nie jest niepotrzebny, bo po co? Ten filmik jest ogólnie stworzony dla ludzi, którzy zaczynają dopiero grać w BF-a. I wiem, mam słabą kamerkę, nie musicie mi pisać w opisie. Mówiłem, że mam zamiar kupić nową. No i ktoś mi tutaj przeszkadza, bo mi gada. O, auto. O. Chciał naprawić czołg, a nie wiedział, że jest ten z tyłu. Jak widzicie, z bliska, nie? No to każdy wie, że z daleka trzeba. Tak? A z bliska od razu. Łatwiej jest z rączką, ale dwójnóg no to już nawet na dalekie odległości dobry jest. Teraz zademonstrujemy łatwą próbę zabicia kogoś. To jest typowy trik kamikadze, chyba że jesteście tak dobrzy, że nie zginiecie. Wiele ludzi to robi i działa. Ohoho! No i tyle. Zademonstruję to później. <laughs> Oj, biedny auto. Że mnie patrzył. Tu już widzę wroga. Dziękuję za pana dogtagi, są bardzo piękne. O, jednego zabiłem.
Dwóch.
4-0 już wyszłem. Mam jednego ziomka w teamie. Muszę znaleźć jakiś inny team. Gadacie? Nie, nie gadacie, jest dobrze. O, tutaj mamy heli. O, jedzie tam pan czołg.
No zawracaj, gościu, ej, no co ty mi robisz? No. No. O, i tyle. O, właśnie przyjaciel czołg jedzie. No, tak jak tutaj nas zabił pan, miał właśnie ten celownik, tylko... No, naprawiaj to, gościu. A, to takie boty. Ile? 21. Lecimy! Jeszcze kawałek bym doleciał. Teraz zaprezentujemy sztukę kampienia. O ile mi się uda. Oj, oj, oj. Mówię wam, nie lubię. Nie lubię grać tą klasą ogólnie. To jest taki, no trochę poradnik, trochę gameplay. Bo to w jednym gram i tak. Ale głównie to jest po to, żeby wam pomóc. Jeszcze może zaprezentuję parę kamperek, które tą klasą właśnie wam się dobrze przydadzą. Dobrze przydadzą. <laughs> O, widzicie? Właśnie tu. Nie muszę strzelać pojedynczo. Mogę strzelać cały czas, byleby było celnie. O, już mi się magazynek wytracił. Tu jest dobre miejsce. Jeszcze jakbyście tu Claymora położyli, to by was od tyłu nie mogli wziąć, ale... Tu przy tym drzewku jest dobre, tu z boku nikt nie będzie widział was. I praktycznie macie widok na większość mapy.
Oj, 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 no kurde. Nie wiem, strzelałem, nie mogłem strzelić. Dobra, a teraz zaprezentujemy może inną broń. Mam pomysł. O, w tej broni już mam odblokowane parę rzeczy. Już mam to, to i to. Będzie dobrze. Jakby, o, jest auto, to zademonstruję wam właśnie. To jest oczywiście, jeszcze raz powtórzę, dla początkujących graczy, bo ja wiem, że niektórzy będą pisać: o ty, my to wszystko znamy, stary jesteś, wymyśl coś nowego. To jest dla początkujących graczy i niech się takie osoby jak po prostu Orka powiem, <laughs> on będzie wiedział, o kogo chodzi, żeby nie pisał mi głupich komentarzy w każdym filmiku. Kup se nową kamerkę, kup se nową kamerkę albo kabel. Mówię, powtarzam, zrobię to. Git pasi, filmików nie robisz, to się nie czepiaj moich. Jak sam nie masz lepszych, w ogóle nie masz żadnych. No. I tak ma być, wesoły autobus. Co to jest? Oj, żebym znowu nie przywalił w coś. Wątpię, że tu ktoś będzie. Znaczy źli. O, to była właśnie to. Kampień. To jest dobre, ale tu niczego nie widać, chyba że się trochę tu przeniesiecie. Już będzie wam o wiele lepiej. Bo liście wam tu mogą zasłonić. No i brawo. Teraz trzeba czekać na kumpli. Teraz tutaj czekamy miło na moich przyjaciół. Zaraz powinni biec. Bo skoro już wysadzili tam mój czołg. Brawo.
O! Już jest. Widzicie, jak szybko? O, uleczył pana tutaj. O! I to są nuby. Zawsze trzeba obserwować. No dobra, <laughs> nie udało się, ale było dobrze. Zawsze trzeba obserwować, czy wokoło nas nie ma żadnego człowieka. Najlepiej jest, jak jedna osoba pilnuje jedną stronę, a druga drugą. Będę robił jeszcze poradniki snajpera, poradnik klasy snajpera, poradnik klasy technika, poradnik klasy szturmowca. I myślę jeszcze sobie, czy by tu nie zrobić taki poradnik helikopterów i czołgów ogólnie. O, to jest też dobry trik. Widzicie? Ogólnie te bronie, ciężkie karabiny maszynowe, nie są dobre, jak nie macie dwójnoga albo nie macie dobrego celownika. Więc nie używałbym ich tak zbytnio. Co kto woli, nie? Jak to mówią. Widzicie? Dawno bym nie zabił. O. Z pewnością gdyby miał karabinek, dawno bym go zabił. No ale niestety to jest poradnik, jak zabijać z tych wielkich karabinów ogólnie. Dobra. Może zaprezentujemy jeszcze inny trik, ale wątpię, że on mi wyjdzie. Zobaczymy. Muszę trochę dalej odlecieć, żeby mi ten szmaciarz wydupił stąd.
Oj, to się nie uda. To się nie uda. Chyba że jak mi się to uda i to nakręcę, to normalnie będę hardcorem. Ja! Obrażenia poszły tylko. Pięknie by było, oj byłoby. Trzeba pobiegnąć na to, a? To będzie trochę długi filmik, tak mi się wydaje. To idzie do końca tej rundy. A nie. Dobra, tutaj to już praktycznie na tyle. A więc dziękujemy i do zobaczenia.